Co nowego w Wedkarski kropka com? Uwaga, uwaga, będą pękać kręgosłupy i wybuchać mózgi. Właśnie dotarła do nas kolejna dostawa od marki Westin, a w niej między innymi nowe bluzy z kapturem. Marka Westin przyzwyczaiła nas do koloru czarnego, a tu otrzymujemy bluzy w kolorze szarym. Jak zawsze wykonane z wysokiej jakości materiału. Bluza posiada logo marki z przodu, jak i z tyłu. Bardzo wygodne bluzy, więc gorąco polecam. A kolejnym produktem, który otrzymaliśmy od marki Westin, jest oto kurtka W cztery Gunmetal o wodoodporności do piętnastu tysięcy milimetrów słupa wody. Kurtka jest oddychająca, co zwiększa komfort użytkowania. Posiada uszczelnione szwy oraz regulowany kaptur, który możemy tutaj sobie spokojnie schować w kołnierzu. Wejdź na naszą stronę i sprawdź naszą ofertę marki Westin. Gorąco zachęcam do zakupu. Sezon szczupakowy w pełni, a my nie zwalniamy tempa. Kolejna dostawa przynęt, tym razem od Strike Pro Pig Shad w rozmiarach piętnaście oraz dwadzieścia centymetrów. Imituje ona zranioną rybkę, więc śmiało mogę ją polecić na szczupaki w okresie jesiennym. Skoro jesteśmy w sezonie drapieżnika, to właśnie mieliśmy świeżą dostawę główek PassionX, robione na hakach Mustada, piekielnie mocne, w dobrej cenie. Tutaj u góry mamy haki na okonie, a trochę niżej mamy na szczupaki oraz sandacze.
Czekaj, jeszcze jedna rzecz.
Dobra jakość wykonania w rozsądnej cenie. Właśnie dotarła do nas kolejna dostawa od firmy Mikado przynęty Fish Fry oraz Saira. Piekielnie skuteczne przynęty na okonia oraz na sandacza. Co warto pokazać tutaj, o, przynęty Fish Fry takie, o. Fioletowe z białym brzuszkiem, mega skuteczne na okonia. Herbata z pieprzem, czy niektórzy jak to mówią miód. Oczywiście białe. Pomarańcza z czerwienią, też się dobrze sprawdza. No i sair takich na typowo na sandacze, no to tutaj taki Fire Tiger. No tutaj bardziej już pod okonie taki kolor, bo to jest Motor Oil, biel, też piekielnie skuteczne. Więc zapraszamy na naszą stronę wedkarski kropka com. Znacie tą przynętę? Tak, jest to Mikado Sicario. Świetna przynęta na szczupaka, charakteryzująca się intensywną pracą ogona i lusterkowaniem korpusu. Marka Mikado przygotowała na Halloween ciekawy nowy kolor. Niedługo wybieram się z nim nad wodę, będę go testować, także na pewno wrzucimy jakiś film. Link do produktu znajdziecie w komentarzach. Dajcie znać, co sądzicie o tej przynęcie. W tym przypadku trzynastka nie musi być pechowa. Dlaczego? Ponieważ po sukcesie takich plecionek jak Fine Bright oraz Octabright firma Mikado, wychodząc naprzeciw waszym oczekiwaniom, stworzyła plecionkę idealną. Plecionka Lucky trzynaście posiada trzynaście splotów, dzięki którym ma idealnie okrągły przekrój, gwarantujący dalekie rzuty. Jasnozielony kolor ułatwia obserwację. Lucky trzynaście posiada średnicę od zero przecinek zero osiem milimetra do zero przecinek dwadzieścia milimetra. Na okonia z powodzeniem sprawdzi się średnica zero przecinek zero osiem milimetra, na sandacza nieco grubsza średnica zero przecinek dwanaście milimetra, a na grube szczupakowe mamuśki warto wybrać średnicę zero przecinek szesnaście milimetra lub więcej.
Kolejna dostawa, tym razem od firmy NYTRO, pojemników EVA do metody federowej i oczywiście nie tylko. Jeśli potrzebujecie pojemniczków, które będą się świetnie prezentować nad wodą, które mają mocne zamki, solidną jakość wykonania, to gorąco zachęcamy. Tutaj mamy taki większy secik oczywiście z mniejszymi opakowaniami w środku, z jednym większym. Oczywiście ta całość też służy jako jeden wielki pojemnik. Mniejsze, większe, bardzo dobre, solidne. Zapraszamy na naszą stronę Wedkarski kropka com.